Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj. Potencjalny duet Leomesiego z Robertem Lewandowskim budził ekscytację u niejednego kibica piłki nożnej. Niestety, w ostatnim czasie Argentyńczyk postawił warunek, który może sporo namieszać w sytuacji kapitana reprezentacji Polski w FC Barcelonie. Czy powrót Leomesiego na Camp Nou będzie się wiązał z pogorszeniem pozycji Lewandowskiego w klubie? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem wam także o problemie sprzedaży kluczowych zawodników, który doskwiera zespołom z Ekstraklasy, Kamilu Grosickim, który wciąż walczy o powrót do reprezentacji Polski oraz o nietypowej diecie Erlinga Halanda. Zanim zaczniemy, zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Bardzo was również proszę o zostawienie kciuka w górę, jeżeli dowiecie się czegoś nowego. Dzięki temu będę mógł się nadal rozwijać. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest STS, legalny polski bugmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem Football TV możecie odebrać pewne 1560 zł. Bonusy otrzymacie przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do 1500 zł oraz dodatkowe 60 zł za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także pierwszy zakład bez ryzyka do 100 zł. W skrócie, wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na sts.pl. Link do rejestracji znajdziecie w opisie i w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie Football TV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. W ostatnim czasie coraz więcej mówi się o powrocie Leo Messiego do FC Barcelony. Nic dziwnego, ponieważ powrót Argentyńczyka na Camp Nou jest już praktycznie pewny. Sprawa jest rozwojowa i wszystko wskazuje na to, że latem wróci do klubu, w którym odnosił największe sukcesy. Plotki podsyca sam zawodnik, który w poniedziałek był widziany w stolicy Katalonii wspólnie z byłymi kolegami z drużyny. W Barcelonie ma spotkać i dzielić szatnie właśnie ze starymi kolegami, którzy namawiają go do powrotu, ale także z nowymi piłkarzami Barcy, takimi jak Robert Lewandowski, który znajdzie się w dość ciężkiej sytuacji, jeżeli faktycznie ten transfer dojdzie do skutku. W hiszpańskich mediach głośno jest o nowych ustaleniach dotyczących powrotu Leomesiego do Barcelony. Przekazał je Eduardo Inda podczas wizyty w programie El Chiringuito. I nie brzmią one najlepiej dla Roberta Lewandowskiego. Hiszpański dziennikarz dowiedział się, że argentyński gwiazdor postawił warunek, który musi zostać spełniony, aby wrócił on do Dumy Katalonii. Messi chce bowiem grać na pozycji, która obecnie należy do Polaka. To, czego zażądał od Barcelony, jeśli ma wrócić, to to, że chce grać jako środkowy napastnik. To z kolei wiąże się z kolejnym problemem, po co w takim przypadku z Lewandowskim. Jeżeli to prawda, to Barcelona staje przed poważnym dylematem. Powrót Messiego może być równoznaczny z koniecznością sprzedania Lewandowskiego. Co ciekawe, nie byłby to pierwszy tego typu incydent z udziałem siedmiokrotnego zdobywcy złotej piłki. Kilka lat temu podobna sytuacja dotyczyła współpracy na linii Messi z Latan Ibrahimović. Messi niejednokrotnie gra w Barcelonie jako fałszywa dziewiątka. Właśnie z tego powodu ponad dekadę temu z klubu odszedł Ibrahimović. Jako pomocnik Messi musiałby więcej biegać, dlatego nie jest to dla niego korzystna opcja. Z pewnością nie są to dobre informacje dla Roberta Lewandowskiego, który w ostatnich ośmiu meczach strzelił zaledwie dwa gole dla Barcelony. Polek mimo to jest liderem klasyfikacji strzelców La Liga, natomiast z pewnością obecna forma nie pozwala mu być pewnym swojej przyszłości. Wiadomo, że FC Barcelona nie myślałaby o sprzedaży Lewandowskiego, jednak sytuacja się zmienia, kiedy potrzebują oni funduszy na zrealizowanie transferu Messiego. Tutaj się ona komplikuje i bardzo możliwe, że Lewandowski utraci pozycję w klubie, a co najgorsze, może zostać sprzedany. Wydaje mi się, że to prawdopodobna sytuacja, ale wciąż ciężko cokolwiek wyrokować, Ponieważ każda informacja, która do nas dochodzi, może być fałszywa, powinniśmy brać każdy scenariusz za możliwy i interpretować to na własny sposób. A wy, co sądzicie na ten temat? Czy według Was Leo Messi może zagrozić pozycji Roberta Lewandowskiego w FC Barcelonie? Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. W ubiegłym tygodniu dostaliśmy informację, że wielki talent z Lecha Poznań, Michał Skuraś znalazł nowy klub, do którego przeniesie się wraz z otwarciem letniego okna transferowego. Już od jakiegoś czasu w mediach panowały dyskusje nad możliwym kierunkiem, na który zdecyduje się Michał Skuraś. Wszystko wskazywało na to, że pójdzie on w ślady swojego kolegi Jakuba Kamińskiego i trafi do Bundesligi, lub zdecyduje się na transfer do Serie A, która jest popularnym kierunkiem dla młodych, utalentowanych piłkarzy ze stra klasy. Jednak nowym klubem Polaka będzie klub Bruche. Skrzydłowy kolejorza z nowym klubem podpisał aż czteroletni kontrakt. Z Kurasiem, który w tym sezonie był jedną z największych gwiazd Lecha, od kilku miesięcy interesowało się wiele europejskich klubów. Na meczach przy bułgarskiej wielokrotnie bywali na przykład skauci Montpellier czy Torino. Konkretne oferty złożyły jednak trzy zespoły. Jak udało się ustalić, poza klub Bruche były to jeszcze dwie drużyny z Serie A. Jedną z nich była Bolonia. Co ciekawe, obie propozycje miały być niewiele gorsze od belgijskiej. Ostatecznie jednak zawodnik i jego agenci z fabryki futbolu zdecydowali się postawić na zespół z Belgii, który zaproponował Skuraśowi czteroletni kontrakt i przedstawił ciekawy plan rozwoju. W jaki sposób Skóraś będzie traktował wyjazd do Ligi Belgijskiej? Nie jako przeskok, a jako kolejny krok. Pierwsza oferta Belgów złożona kolejarzowi na początku kwietnia wyniosła około 6 milionów euro. Działacze jednak negocjowali i finalnie klub Bruche ma zapłacić nieco więcej około 7 milionów. Niezależnie od tego, piłkarz i tak zostanie trzecim najdroższym zawodnikiem w historii Lecha. Większy zysk przynieśli tylko Jakub Moder oraz Jakub Kamiński. I skoro jesteśmy przy innych zawodnikach z ekstraklasy, którzy wyjechali za granicę, to możemy trochę spojrzeć na tą sytuację z perspektywy czasu i ocenić ich decyzję pod względem rozwoju osobistego, a sytuacji polskich klubów. Na pewno trzeba przyznać, że w ostatnim czasie wiele polskich talentów opuściło ekstraklasę i zaczęło się rozwijać w innych drużynach. Niektórym wychodziło to świetnie, tak jak chociażby Moderowi, którego w regularnych występach zatrzymała kontuzja, czy Kamińskiemu, który gra regularnie w Wolfsburgu, lub chociażby Sebastianowi Szymańskiemu, który ekstraklasę opuścił kilka lat temu, jednak na takim samym poziomie kariery. Są też zawodnicy, którzy się pogubili i możemy tutaj przytoczyć sytuację Bartosza Kapustki. Jednak wszystko, co wiąże się z tymi transferami. To fakt, że ci młodzi piłkarze musieli wyjeżdżać, żeby mieć szansę się przebić i rozwinąć w europejskiej piłce. A paradoksalnie, jeżeli polskie zespoły nie podniosą swojego poziomu i nie będą mogli zaoferować swojej młodzieży gry w europejskich pucharach i walki o najważniejsze trofea, to w tej sytuacji nigdy się nic nie zmieni. Utalentowani piłkarze wciąż będą wyjeżdżać za granicę, a kluby będą raz na jakiś czas występować w europejskich pucharach. Miejmy jednak nadzieję, że ta sytuacja się zmieni i polska piłka zrobi ogromny krok do przodu, żebyśmy też mieli warunki takie jak chociażby kluby z Niemczech. A według Was, co jest największym problemem ekstraklasy? Dlaczego polskim klubom tak ciężko o sukcesy w europejskich pucharach? Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. Kamil Grosicki to niewątpliwie bardzo ważna postać w historii polskiej piłki nożnej. Wielokrotnie prezentował się świetnie w kadrze narodowej i pomagał nam wygrywać mecze. Jak się okazuje, mimo wieku, Grosicki wciąż ma ambicje reprezentowania Polski. To mój cel, robię wszystko, żeby tak się stało. Co ciekawe, licznik Grosika z orzełkiem na piersi aktualnie zatrzymał się na 88 występach. Skrzydłowy ma jednak nadzieję, że dobra postawa w pogoni Szczecin przełoży się na powołanie od selekcjonera Fernando Santosa. Nawet jeśli przy okazji marcowych meczów z Czechami i Albanią, zostanie on pominięty. Nie paplam językiem dookoła, nie mówię w mediach, że jestem obrażony, bo nie było mnie na kadrze w marcu. Argumenty pokazuję na boisku. Jestem aktywny w meczach, dużo biegam. Dochodzą liczby. Do tego występuję po 90 minut. Jestem gotowy na reprezentację. Kadra zawsze była dla mnie ważna, dlatego ja się nie poddaję. Zobaczymy jak odbierze to selekcjoner. Na pewno ma swój pomysł na grę drużyny i to od niego wszystko zależy. Ja mogę jedynie dawać sygnały, że Kamil Grosicki z emeryturą nie ma jeszcze nic wspólnego. A według Was Kamil Grosicki powinien wrócić do reprezentacji Polski? Dajcie znać w komentarzach. Wielu ekspertów czy też kibiców zastanawia się w jaki sposób Erling Haaland jest w stanie utrzymywać swoją formę na wręcz kosmicznym poziomie. Z tego też powodu media doszukują się produktów, które napastnik Manchesteru City stosuje w swojej diecie. Dla przykładu Norbek ujawnił, że codziennie wypija litr mleka. Pochodzi ono nie ze sklepu, ale prosto od krowy z małej mleczarni w jego rodzinnej miejscowości Bryne. I co ciekawe, codziennie dostarczane jest ono samolotem pod jego drzwi. Tak ten temat skomentował ojciec Erlinga Halanda. Erling wypija kilka litrów mleka dziennie i nie może być pasteryzowane, tylko wyłącznie surowe. Staram się to robić osobiście jak tylko jestem w Norwegii. Tak, aby Erling miał zawsze produkt najwyższej jakości. Transport do Manchesteru trwa zaledwie kilka godzin. Leczarnia w 12-tysięcznym Brynę jest z kolei dumna z tego, że światowa gwiazda futbolu pije jej produkt. Właściciele podkreślili, że znają piłkarza od dziecka, gdyż zawsze po treningach przychodził napić się świeżego mleka od krowy, którą, co ciekawe, sam doił. Teraz dowożą je na oddalone o zaledwie 21 km lotnisko, skąd samolotem dostarczane jest codziennie do Manchesteru. Pytany przez brytyjskich dziennikarzy o swoje zamiłowanie do mleka, piłkarz wyjaśnił, że jest to magiczny i energetyczny napój norweskich troli. Na którego bazie przyrządza się też koktajle z kapustą i szpinakiem. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!